Ksiądz Orzechowski opowiadał, że był we Wrocławiu w katedrze, przyszedł sobie do kościoła przez zakrystię, zamknął za sobą drzwi, proboszcz mu klucz dał. Za chwilę przychodzi siostra zakonna, tą samą drogą przez zakrystię. On nie widziała księdza Orzechowskiego, bo on klęczał w ławkach tak niziutko. Stanęła przed krzyżem i mówi: w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ty Żydzie, ty. Żeby mi do rana sprawa była załatwiona. Bo cały klasztor się ze mnie śmieje. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. On zbaraniał, takiej modlitwy nie słyszał jeszcze. Ona podobno też była Żydówką, swój ze swoim się dogada. Kto szuka, ten znajdzie. Kto szuka, ten znajdzie. Pan Bóg nieraz nie chce dać się nam znaleźć. To jest tak jak w tej bajce o dwóch królowach. Król miał dwie żony. Jak przychodziła do niego brzydka żona i mówi, daj mi na suknię, to on jej dawał na suknię, że poszła. Przychodziła ładna żona, daj mi na suknię. A jaką suknię? A po co ci ta suknia? A ile chcesz pieniędzy? Przecież gdyby Pan Bóg dał nam to, co chcemy, a więc święty spokój od grzechów, doskonałość moralną, byśmy go do niczego nie potrzebowali. A on mówi, ja kuku, znowu zgrzeszyłeś, widzisz? Kto szuka, ten znajdzie. Liczy się wytrwałość. Pan Bóg nie patrzy na wyniki, Pan Bóg patrzy na wysiłek. Nie ma. Niektórzy chcą zerwać z grzechem. Nie, nie uda ci się. Do końca życia będziesz upadał. Oczywiście walcz z tym grzechem. Pochowają cię z twoimi grzechami.